Aby wybrać dobre nektarynki, warto kierować się trzema głównymi kryteriami: wyglądem, zapachem i delikatnym naciskiem. Po pierwsze, sprawdź kolor. Dojrzałe owoce mają intensywny, jednolity odcień, bez dużych zielonych plam, które sugerują niedojrzałość. Skórka powinna być gładka, bez oznak pleśni czy stłuczeń, choć lekkie naturalne przebarwienia są akceptowalne. Po drugie, powąchaj owoc. Dojrzała nektarynka ma słodki, intensywny zapach u nasady, który nie występuje w owocach twardych i niedojrzałych. Po trzecie, delikatnie uciśnij owoc opuszkami palców. Dojrzała nektarynka lekko ustępuje pod naciskiem, ale nie powinna być miękka ani gąbczasta. Twarde owoce mogą dojrzewać w domu, ale ryzyko, że nie uzyskają odpowiedniej soczystości, jest większe. Warto wybierać owoce o zrównoważonej twardości i aromacie, unikając tych zbyt zielonych lub bez zapachu. Najlepiej zjeść je na surowo, po prostu umyte. Można przekroić na pół, usunąć pestkę i jeść łyżką lub pokroić w kawałki do sałatek, jogurtu czy owocowych deserów.